Witam serdecznie w kolejnej audycji na kanale. Moi drodzy, trochę się nie odzywałem, przepraszam za to, ale no, wiecie, do roboty chodzę i no, <laughs> mało czasu było. Jednakże obejrzałem sobie na, na kanale Masza program Minęła X D dwadzieścia, właśnie dziewięćdziesiąty dziewiąty odcinek Kulesza kontra Ikonowicz. Nie będę wam puszczał tego całego, zrozumiecie, o co mi chodzi zaraz. Posłuchajcie proszę tego. To oczywiście teraz będzie mówił Piotr Ikonowicz i tam będą go przekrzykiwać, ale mniejsza, słuchajcie.
Czy, czy pan jest katolikiem?
Czy pan jest leworęczny? Czy pan jest leworęczny?
Nie, ja pytam, czy pan jest katolikiem.
Panie pośle. Nie, no bo proszę, proszę powiedzieć, do czego pan dąży.
Nie, ale dla mnie to jest ważne, dlatego że jest stanowisko, jest w tej sprawie, bo ja się kieruję humanizmem.
A dla mnie w tej dyskusji fakt to fakt. Panie pośle.
Otóż w tej sprawie jest bardzo ważne stanowisko Episkopatu Polski, który wzywa do miłosierdzia i do tego, żeby tych ludzi wpuścić.
Dobra, żeby była jasność, to powiedział teraz Piotr Ikonowicz, moi drodzy, że bardzo ważne w tej sprawie jest stanowisko episkopatu. To teraz wam coś przeczytam. Napiętnowałem w felietonie czyny doktora Bogdana Chazana. Kilka dni temu sąd skazał mnie za to na trzy miesiące więzienia w zawieszeniu na dwa lata oraz nakazał zapłacenie pięciu tysięcy złotych na rzecz fundacji, która dąży do zaostrzenia prawa aborcyjnego. Taki wyrok to nie tylko próba założenia mi knebla, ale i gwałcenie mojego sumienia. Yy, ogólnie tutaj yy, to, co wam teraz przeczytałem, to jest wypowiedź yy, <laughs> Piotra Ikonowicza, działacza społecznego polityki i polityka dla krytyki politycznej kropka p l. On tutaj mówi jeszcze ogólnie o, o religijnych fanatykach, nie? W tym procesie nie chodziło wcale o mnie, lecz o ikonę religijnych fanatyków, którzy w lekarzu, który odmówił aborcji, widzą swojego patrona. E, taki tylko mały, e, małe dla was przypomnienie. Episkopat i w ogóle nauka społeczna Kościoła zakazuje aborcji. A profesor Bogdan Chazan był przykładem lekarza, który dokonywał aborcji na chorych dzieciach, tak zwanych potworkach, jak to mówi obecna lewica, która strasznie się dopierdzielała Korwina choćby o to, że był przeciwko występowaniu niepełnosprawnych w olimpiadach. I powiem wam szczerze, kiedy słucham za każdym razem, jak lewica, jak lewactwo nawija o tym, że trzeba wpuszczać imigrantów, bo to jest po chrześcijańsku, że po katolicku jest pomagać biednym, że przecież socjal musi istnieć, bo to jest po chrześcijańsku. Nie jest. Odsyłam was do swoich materiałów. Poniżej w opisie będą dwa linki do tego. E, moi drodzy, lewica to są hipokryci. Lewica jest określana lewicą dlatego, że wszystko to, co lewe, jest de facto szemrane. Zastanówcie się. Lewe interesy oznacza, że to jest coś lewego, nie? Coś niefajnego. Lewa kobieta to wiadomo, ma się żonę i gdzieś tam jakaś na boku, nie?
Lewica kieruje się kłamstwem, hipokryzją oraz oszustwem. Nie dajcie się na tą głupią propagandę. Proszę was o to, bo lewica uwielbia używać argumentu o Kościele, kiedy jest to dla nich wygodne. Episkopat mówi, żeby wpuszczać, żeby kierować się miłosierdziem. No spoko, ale czy słuchałeś, słuchaliście episkopatu, jak mówił, że homozwiązki są grzeszne, że tego trzeba zakazać, że aborcja jest morderstwem, jest zła? Czy słuchaliście o tym, że trzeba brać odpowiedzialność za swoje czyny? Czy słuchaliście o tym, że y, należy ludzi nawracać oraz istnieje tylko jedna religia, jeden Bóg i tylko jeden Jezus? No nie. Y, lewica słucha tylko tego, co jest dla nich wygodne. Dlatego właśnie wy, moi drodzy, rozumni słuchacze, nie powinniście słuchać lewicy. Dziękuję.